Dzień dobry, aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. W środę szesnastego września bieżącego roku około godziny dziewiątej czterdzieści pięć na skrzyżowaniu ulic Aleja Rodła i Mickiewicza w Malborku doszło do potrącenia rowerzysty. pięćdziesięciopięcioletni kierowca Hondy, skręcając w prawo z ulicy Aleja Rodła na ulicę Mickiewicza, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu rowerzyście prawidłowo przejeżdżającemu na zielonym świetle drogą rowerową. W wyniku zderzenia kierujący rowerem siedemdziesięcioczteroletni mężczyzna z obrażeniami ciała został przewieziony do szpitala. Stan jego zdrowia nie zagraża jego życiu. Teraz śledczy malborskiej komendy będą szczegółowo wyjaśniać okoliczności i przyczyny tego wypadku.